Bardzo dziękuję za zaproszenie na tę naprawdę ciekawą i świetną konferencję i rozpocznę to, co chciałbym Państwu powiedzieć i przekazać na temat badań, które prowadzę od jakichś 4 czy 5 lat. By rozpoznać właściwie kwestie związane z pierwszymi reakcjami na obóz zagłady w Treblince oraz zasięgiem tych informacji, a także szybkości ich rozpowszechniania, trzeba przede wszystkim zacząć od obalenia, a w zasadzie próby obalenia mitu mówiącego o tym, że Treblinka była położona w bezludnej okolicy. Jest to perspektywa wielkomiejska, pochodząca od osób zamieszkujących większe ośrodki przed przyjazdem na teren Treblinki. Dotyczy to też zeznań niektórych wachmanów służących w Treblince I, czyli obozie pracy, albo powojennego opisu tego obszaru przez Wasilija Grossmana, słynnego pisarza rosyjskiego, który w roku 1944 był pierwszym reporterem wojennym, który pojawił się na terenach byłego obozu zagłady w Treblince. I w tym czasie rzeczywiście, ze względu na to, że po wycofującej się armii niemieckiej wiele okolicznych wiosek było zniszczonych, ich mieszkańcy wciąż ukrywali się bądź nie wrócili do miejsc zamieszkania, można było mieć takie wrażenie bezludności tego terenu. Gdy jednak przypatrzymy się temu problemowi bardziej szczegółowo, to dojdziemy do zupełnie innych wniosków. I na tym slajdzie, gdzie w taki dosyć schematyczny sposób zaznaczyłem zarówno obóz Treblinka II, jak i obóz pracy, widzimy zagęszczenie miejscowości wokół tych dwóch obozów. Ten drugi obóz jest również istotny dla rozumienia tego kompleksu i choć nie będzie czasu, by o tym mówić szerzej, niemniej jednak rozumiem te dwa obozy jako kompleks obozów Treblinka. Tego rodzaju rozumienie tych dwóch obozów nie jest niczym nowym, tak traktowała je zarówno Komisja Sowiecka, która pojawiła się na tym terenie we wrześniu 1944 roku, i tak również traktowano je w tak zwanych procesach treblińskich w powojennych Niemczech. W każdym razie poza tą dygresją już na pierwszym slajdzie widzimy zagęszczenie miejscowości, które leżą tuż w bezpośredniej okolicy tego kompleksu. Na kolejnym slajdzie widzimy tę samą okolicę w szerszej perspektywie. Jest to zakres bezpośredniego oddziaływania obozu zagłady po rozpoczęciu jego działania, czyli 23 lipca 1942 roku. Pod sformułowaniem bezpośrednie oddziaływanie rozumiem znajdowaną w źródłach historycznych możliwość obserwacji naocznej świadków, np. płotu obozowego, wcześniejszych prac budowlanych przy tworzeniu obozu lub ciał leżących obok linii kolejowej prowadzącej do Treblinki, widok wagonów towarowych z ludźmi, które stoją oczekując na swoją kolej na węźle kolejowym w Małkini, stąd ta miejscowość też jest tutaj zaznaczona, obserwacji słuchowej, krzyków dochodzących z obozu, następnie kontaktów wachmanów z obozu Treblinka 1 i Treblinka 2 z lokalną ludnością na poziomie handlowym, oraz obserwacji węchowej, czyli smrodu grzebanych ciał ulegających procesowi rozkładu czy ciał zamordowanych, palonych w obozie. Bazując na przedwojennych statystykach, te statystyki zasadniczo nie zmieniły się do czasu wybuchu II wojny światowej. Na tym obszarze oddziaływania obozu w Treblince, czyli w tym zaznaczonym fragmencie mapy, mieszkało około 4000 ludzi. W zdecydowanej większości byli to Polacy. Wiedza o obozie rozprzestrzenia się bardzo, bardzo szybko. Wynika to między innymi z pierwszych ucieczek obozu, które mają miejsce na początku i w ciągu sierpnia 1942 roku, przez co w najbliższych obozowi miejscowościach przede wszystkim Żydzi, ponieważ uciekinierzy kierują się do tych miejsc, w których mieszkają Żydzi, zdają sobie sprawę z tego, co w tym obozie się dzieje. Karol Ruf, mieszkająca w Kosowie Lackim, najbliższym sztetlu w pobliżu Treblinki, relacjonowała po wojnie, że pewnego dnia z pociągu biegnącego z Treblinki wyskoczyły dwie kobiety. Przyszły one do synagogi i zaczęły opowiadać o okropieństwach, które widziały. Jechaliśmy jak zwierzęta zamknięci w towarowych wagonach. Gdy przybyliśmy na miejsce, okazało się, że jest to miejsce stracenia. Widok, jaki przedstawiał się naszym oczom, jest nie do opisania. Naokoło trupy, doły pełne gnijących trupów. I prawdopodobnie w tym przypadku, jeżeli chodzi o te dwie kobiety, chodziło o transport z Mińska Mazowieckiego, czyli te dwie kobiety musiały uciec z Treblinki pod koniec sierpnia. Kosów Lacki, czyli najbliższy sztetl w takim klasycznym znaczeniu, leżący obok Treblinki, w którym przed wojną mieszkało 1400 Żydów, jest bardzo istotnym miejscem dla poznania początku powstawania treblińskiego kompleksu, szczególnie dla obozu Treblinka 1, jak również dla obozu Treblinka 2. I na tym drugim slajdzie, gdzie ten obszar oddziaływania obozu się powiększa, obejmuje właśnie Kosów Lacki. W tym obszarze możemy oceniać, że mieszkało powyżej 10 tysięcy osób. Ale już pod koniec sierpnia obraz tej wiedzy, oczywiście cały czas nawiązuję do tego, co powiedziałem wcześniej, czyli jak rozumiem tą wiedzę o Treblince, rozszerza się do takich oto rozmiarów i jego punkty styczne opierają się o największe skupiska żydowskie w tym regionie, czyli Sokołów Podlaski, Węgrów, Łochów, Stoczek Węgrowski, Kosów Lacki i Sterdyń.
Wiedza ta również przedostaje się do społeczności polskich, to społeczności polskie otaczają bezpośrednio obóz. Trwa ruch pociągów osobowych. Tuż obok obozu śmierci w Treblince, on zostaje zawieszony dopiero 1 września 1942 roku. W różnych miastach istnieją kontakty między społecznościami polskimi i żydowskimi, czy też kontakty między społecznościami żydowskimi na temat likwidacji gett. Transporty sunące do Treblinki nie pozostają niezauważone. Od strony południowej przejeżdżają przez Sokołów Podlaski i Kosów Lacki, od strony zachodniej przez Łochów Sadowne i Małkinię. Są zauważane przez lokalnych mieszkańców czy z powodu prób ucieczek towarzyszących im strzałów konwojentów. Do tych transportów podchodzi też ludność polska, oferując uwięzionym kupno wody i żywności. W wielu przypadkach jest ona nadzorowana w tych czynnościach przez wachmanów konwojujących transporty albo strzegących stacje pośrednie. Opierając się ponownie na przedwojennych statystykach, rejon ten, który jest bezpośrednio skażony Treblinką, ja nazywam ten teren zatrutą ziemią, zamieszkiwało w tym okresie około 120 tysięcy osób. Wniosek wynikający z tak przyjętej perspektywy prowadzi nas do stwierdzenia, że teren wokół kompleksu obozowego w Treblince nie był w żaden sposób bezludny. Te liczby, a także intensyfikacja procesu zagłady doprowadziła do bardzo szybkiego rozpowszechniania się informacji o tym, co działo się w samym obozie. Mówię tu o pierwszym okresie działalności tego obozu, czyli okresu od 23 lipca do końca września, w którym wymordowano około 300 żydowskich mieszkańców Warszawy, ale także innych miejscowości leżących na terenie Generalnego Gubernatorstwa, bo wtedy trwa już akcja Reinhardt, są likwidowane getta na przykład w Mińsku Mazowieckim bądź też w Siedlcach. Oprócz intensyfikacji procesu mordu czy liczby osób, które mieszkają w bezpośrednim jego otoczeniu, istotne dla wyobrażenia sobie, skąd brało się owo szybkie rozpowszechnianie się informacji o samym obozie, jest wygląd jego bezpośredniego otoczenia. I chodzi tutaj o bezpośrednią okolicę obozu przed jego usprawnieniem, w cudzysłowie oczywiście, dokonanym na początku września przez członków sztabu akcji Reinhardt, którzy w tym celu przybyli do Treblinki. Mowa tu głównie o Christianie Wircie, który przywiózł nowego komendanta obozu zagłady Franza Stangla, który zastąpił Irmfrieda Eberla. Odór dotarł do nas na wiele kilometrów przed celem podróży. Droga wiodła wzdłuż torów kolejowych. Gdy zostało 15 czy 20 minut jazdy do Treblinki, zaczęliśmy natykać się na zwłoki leżące obok torów, najpierw dwie, trzy sztuki, potem więcej, a kiedy w końcu dojechaliśmy do stacji kolejowej, leżały ich chyba setki. Leżały tak przez wiele dni w upale. Na stacji stał pociąg pełen Żydów, niektórzy już martwi, a niektórzy jeszcze przy życiu. Wyglądało na to, że pociąg ten stał tam przez wiele dni. To Jest fragment rozmowy z Francem Stanglem przeprowadzony w latach 70. i autorka tego wywiadu, Sereny, dotarła też do pamiętnika Huberta Pfocha, żołnierza Wehrmachtu, który w tym czasie jechał z Siedlec na front wschodni. I jego relacja potwierdza to, co zaobserwował Stangl, czyli że nasz pociąg jechał z transportem i dalej widzieliśmy ciała po obu stronach torów, również dzieci. Mówili, że Treblinka jest obozem do odwszawiania. Kiedy zbliżyliśmy się do stacji Treblinka, transport znajdował się tuż obok nas. Fetor leżących wokół stacji rozkładających się zwłok powoduje, że niektórzy z nas wymiotują. Słychać coraz głośniejsze błagania o wodę i coraz więcej bezwładnej strzelaniny. To jest fragment tego pamiętnika. Obie te obserwacje pochodzą z końca sierpnia 1942 roku. Powinniśmy jednak założyć, że tak wyglądały okolice Treblinki w zasadzie od samego początku funkcjonowania tego obozu, a sama wiedza o obozie też w najbliższej okolicy nie była żadną tajemnicą. I to jest fragment zeznania Szypsela Greenberga dostępny w archiwum Żydowskiego Instytutu Historycznego, który opowiada, że dokładnie 23 lipca, czyli w dniu przybycia pierwszego transportu Żydów z Warszawy, tego samego dnia do Sokołowa przybyła delegacja Judenratu z Kosowej, czyli z Kosowa Lackiego, która informowała o krzykach z Treblinki, która znajduje się zaledwie kilka kilometrów od Kosowej. Tym sposobem dano do zrozumienia, że w Treblince uśmiercają Żydów. Myśmy już wcześniej wiedzieli, że do Treblinki wywieziono część Judenratu i Żydów z Otwocka w ilości 150, których tam zamordowano. Martwych zakopano w Treblince, pracę tę wykonywali żydowscy robotnicy, którzy pracowali w fabryce w Łochowie. Kolejna taka relacja, która o tym mówi, bo tych relacji jest naprawdę sporo, przedstawiam dosłownie kilka. To jest relacja Abrahama Sukna, mieszkańca Sterdyni. Sterdyń leżał w odległości 12 kilometrów od Treblinki. Żydzi z naszego miasteczka widzieli nawet płomień z Treblinki, wiedzieli o wszystkich. I kolejna bardzo ciekawa relacja Mendela Rzepko, to jest moim zdaniem jeden z ważniejszych świadków z tego terenu. Zachowały się na szczęście jego relacje sporządzane w Yad Vashem w języku hebrajskim. One zostały już przetłumaczone, w związku z tym to jest na przykład fragment wywiadu z nim na ten temat. Skąd wiedzieliście? Przede wszystkim od Polaków, którzy przyjeżdżali z okolicy. Co wam opowiadali? Opowiadali, że przywożą wagony towarowe z Żydami, zbudowali bocznicę, wstawiają je tam i tyle. Wiedzieli, bo przecież pracowali przy ogrodzeniu, pracowali na polach.
Mendel Rzepko był piekarzem w Kosowie Lackim. Ja zaczynając od Kosowa Lackiego dotarłem do tych ocalałych, którzy składali zeznania po wojnie w temacie Treblinki. On przeżył Treblinkę 1, był tam od samego początku do masakry 22 lipca 1944 roku. Udało mu się uciec z masowego rozstrzeliwania około 400-500 Żydów, którzy w tym obozie przetrwali praktycznie do końca wojny. Mendel Rzepko był piekarzem z Kosowa Lackiego. On dostarczał też chleb i piekł chleb w Kosowie Lackim i dostarczał ten chleb do Treblinki 1 i Treblinki 2. I był też pierwszym Żydem, który wjechał na teren Treblinki 2. I jego relacja brzmi następująco. Wszystkich tych Niemców, których udało mi się zobaczyć wewnątrz, widziałem ich już z batami i psami. Mnie do środka za bardzo nie pozwolili wejść. Była budka wartownicza, pozwolili mi posiedzieć na schodku takiej budki. Trzy wozy wprowadzili bardziej do środka do obozu, to zajęło jakąś godzinę. W międzyczasie widziałem już te okropności, jak poganiają Żydów. Nie wiem, jak to było. Jeden pracował blisko i powiedział: my nie potrzebujemy niczego, nie potrzebujemy żadnego chleba, chcemy, żebyście nas stąd wyciągnęli. Mendlowi udało się wyjść z tego obozu, był potrzebny Niemcom po to, żeby w dalszym ciągu piekł dla nich chleb. Potwierdzeniem powyższych wniosków może być chociażby, natomiast ta wizyta Mendla prawdopodobnie odbyła się na przełomie lipca i sierpnia 1942 roku. Potwierdzeniem powyższych wniosków może być chociażby dziennik Abrahama Lewina, który przebywał w tym czasie w getcie warszawskim i który 7 sierpnia notuje piec w Małkinie i Sokołowie, czyli ta wiedza już do niego dociera. Pod datą 11 sierpnia Lewin odnotował, że Nathan Smolar, członek Poalej Syjon Lewicy, współpracownik grupy Oneg Szabat, dzwonił do Sokołowa Podlaskiego i w słuchawce telefonu usłyszał, że wywożeni do Treblinki idą na śmierć. I pod tą samą datą dziennika pojawia się także pierwsza relacja od uciekiniera z Treblinki, który był nieznany bliżej Żyd Salbe. W odległości 15 kilometrów przed stacją kolejową Treblinka Niemcy przejmują pociąg, okrutnie biją ludzi, gdy wychodzą z wagonów. Następnie zapędzają ich do ogromnych baraków. Przez 5 minut słychać przeraźliwe krzyki, a potem następuje cisza. Zwłoki, które wyciąga się stamtąd, są okropnie obrzęknięte. Nie sposób objąć zwłok rękoma. Ich obwód ogromnie wzrósł wskutek opuchlizny. Spośród ofiar wybierają grabarzy, których nazajutrz również zabijają. Straszne. Zatem nieco ponad 2 tygodnie po rozpoczęciu masowej eksterminacji informacje docierają do położonej 90 km na zachód Warszawy. Przypomnę, że to był czas, kiedy komunikacja była niesamowicie utrudniona.
Musimy zatem przyjąć, że wiedza o Treblince rozpowszechniała się bardzo szybko i oczywiście czym innym jest ta wiedza, a czym innym jest przyswojenie tej wiedzy. Tutaj dodam tylko, że kolejnymi znanymi uciekinierami z Treblinki w tym okresie jest Simche Lacki i Mosz Borstein. Lacki przeżył wojnę i złożył zeznanie w Niemczech po wojnie. Dzięki temu możemy wiedzieć, że w Treblince znalazł się pod koniec lipca, a uciekł po 4 dniach. Następnym jest znany Dawid Nowodworski z Warszawy, deportowany 17 sierpnia, który też uciekł po kilku dniach, a 28 sierpnia on złożył swoją pierwszą relację dla Oneg Szabat i przed ucieczką Nowodworskiego do Treblinki trafił Jakub Krzepicki, który uciekł z obozu 13 września, a jego relację spisywała Rachela Auerbach od grudnia 1942 roku. Przyswajanie tej wiedzy w społeczności polskiej objawiało się używaniem słowa Treblinka jako synonimu masowej śmierci Żydów. W świadectwach polskich używa się słowa wyniszczanie Żydów albo biorą Żydów do Treblinki. Słowo śmierć, mord w ogóle w nich się nie pojawia. Natomiast w przypadku żydowskich społeczności doprowadziło to wprost do wybuchu paniki, na przykład w getcie w Sokołowie Podlaskim pod koniec sierpnia 1942 roku, kiedy to w wyniku plotek o akcji likwidacyjnej zbiegło z getta bardzo wiele osób. Stało się to po likwidacji getta w Siedlcach, gdzie wielu Żydów z Sokołowa miało swoich przyjaciół, znajomych i rodziny. Z kolei w Kosowie Lackim miejscowy Judenrat rozpoczął negocjacje z Theo von Eupenem na temat przetrwania mieszkańców getta. Theo von Eupen był komendantem obozu Treblinki I, ale roztaczał coś w rodzaju opieki nad gettem w Kosowie Lackim, to znaczy bezpośrednio Żydzi z Kosowa Lackiego musieli się kontaktować z nim, a nie na przykład z Ernstem Gramsem, czyli z szefem powiatu sokołowsko-węgrowskiego. Historyczka Lea Price określiła, że przyjęcie faktu zabijania na skalę przemysłową wymagał od przeciętnych ludzi poznawczej rewolucji ze względu na to, że informacje te miały charakter radykalnie niezwykły. W przypadku Treblinki, gdzie skala mordu i gęstość zamieszkania okolicy, wiedza na temat tego mordu pojawiła się bardzo szybko i szybko też się rozpowszechniała. Po prostu trudno było przed nią w jakikolwiek sposób uciec. W przypadku społeczności żydowskich, czyli tych sześciu wymienionych przeze mnie miejscowości, w których oni zamieszkiwali, pomimo tej wiedzy do samego końca próbowano wierzyć, że ich mieszkańcy unikną losu wymordowanych w Treblince. Likwidacja tych sześciu gett nastąpiła w dniach 22 i 23 września 1942 roku, czyli dokładnie 80 lat temu. Dziękuję bardzo.